Witam, witam graczy, z tej strony Innocent. Witam was w kolejnym odcinku Trenuj z Mockiem. Ja tylko na wstępie przypomnę, żebyście subowali ten kanał i dawali łapki w górę, ponieważ lecimy do 100 tysięcy subskrypcji, już jesteśmy no na pewno na dobrej drodze, ponad połowa drogi za nami, więc będę bardzo wdzięczny. A dzisiaj, czym się dzisiaj zajmiemy? Dzisiaj zajmiemy się mirażem i defaultowaniem strony terrorystów poprzez piwnicę, czyli takiego gracza odpowiedzialnego za piwnicę, nie wiem, klucznika, czy jakbyśmy go tam chcieli nazwać. Czyli na dzisiaj piwnia, Mirage, Terror. Witam, witam graczy ponownie na Mirażu. W tym odcinku nauczymy się no takiego tak naprawdę zwykłego defaultowania i przejmowania kontroli mapy jako terrorysta, jako ta osoba, która gra no od undera. Z reguły no Mirage w standardzie dzieli nam się od osoby, która gra B, która gra under. Z reguły jest to tam dwóch na midzie i jedna osoba pod A. Wiadomo, że w każdej taktyce i w różnych standardach może się to różnić, że idziemy we trzech mida, 1A i jeden jest wspólny od B i od piwnicy. Może być tak, że idziemy jednego mida, dwóch od piwnicy, jednego B, jednego A. No jest tego cała masa, ale takim najbardziej standardowym myślę jest właśnie to wspomniane, więc postaramy się skupić na nim i przede wszystkim na tym gościu od piwnicy, co będziecie mogli po prostu sobie wykorzystać, jeżeli faktycznie gracie na przykład inny standard, że macie jednego gościa wspólnego od domku B i od piwnicy, to tak to możecie sobie z tego korzystać. Na sam początek, tak naprawdę, starty. Myślę, że to warto o tym wspomnieć. Jak zaczynać przede wszystkim rundę w piwnicy. Takim najbardziej standardowym zejściem jest po prostu rzucenie sobie zwykłego flesza i piknięcie piwnicy. To jest taki standard, tak naprawdę każdy to gra. Wydaje mi się, że na każdym levelu, nawet Faceita, możecie zauważyć tego gościa, który tutaj sobie schodzi. No i z tym flashem można sobie równie dobrze podbiec gdzieś aż tutaj i się wcelować pod okno, czy w ten sposób. I to jest takie standardowe zajęcie, wiadomo. Tylko to jest zajęcie ryzykowne. Wydaje mi się, że zdecydowanie nie jest to standard, który chcielibyście grać, tylko raczej takie przejęcie pod to, co się dzieje ewentualnie na mapie. Może chcecie zebrać, na przykład wyciągnąć gościa z B, który wie, czego mogliście się dowiedzieć na poprzednim odcinku, że on biegnie underem, więc najprawdopodobniej jest trochę mniej pod B. No i wtedy wasz team ma trochę łatwiej na wyjście. Ale ogółem nie powinien to być standard, tylko bardziej zorganizowana akcja. Ogółem taki standardowy sposób clearowania undera, no to raczej sobie podchodzimy tutaj i chcemy wyklirować każdy kąt. Ja ogółem jak gram under w takim standardzie, to pikuję sobie no dosłownie w ten sposób.
Chcę zabić tutaj każdego, kto będzie chciał mi podjechać. Jeszcze zapomniałem o tym, że jeżeli faktycznie gracie z flashem, no to już może na trochę wyższym poziomie faceitów i tak dalej, czy tam teamowym, ten gość jest dość sporym zagrożeniem, no bo jeżeli leci ten flash, no to no ludzie spodziewają się tego, że ten flash czasem leci, nie? Więc często AWP stoi w ten sposób, że on nie będzie ustawiony tak i po prostu dostanie tego flasha, no tylko raczej będzie stał w ten sposób, jeżeli usłyszy flasha, no to strzeli i tak naprawdę jest po was i nic nie mogliście zrobić, więc bo tak jak mówię, ja aż takim fanem tego flasha nie jestem, ale jeżeli bym go już rzucił, no to faktycznie raczej bym sobie tutaj zjiglował i upewnił się, co tutaj się dzieje. Wydaje mi się, że to też może być z reakcji przeciwników, jak oni na mnie reagują. No, ale ogółem to takie najbardziej standardowe zajęcie piwnicy, żadnej czarnej magii tutaj nie ma. Dobra, no i tutaj wy jesteście tak naprawdę osobą rozgrywającą całą mapę. Nie chcecie robić takich rzeczy, że tutaj sobie podchodzicie i wiecie, na Jana wychodzicie, nie wiedząc, co się dzieje na midzie, pikujecie łącznik i tak dalej. To jest okej, ale no po co tak naprawdę dawać szansę? Zobaczcie, ile tutaj jest możliwości. Tam jest smok na galę, jakiś gość jest wcelowany, tutaj gość, nie wiem, zależy, co się dzieje na midzie, może być wcelowany w was z okna, może sobie stać na one wayu wcelowany w was tutaj, może być AWP wcelowana w was tutaj. Jest tyle kątów, w których możecie zginąć, a macie naprawdę no priorytetową pozycję na mapie, więc no po prostu nie chcecie głupio zginąć. I tak naprawdę zajmowanie mida to jest proces. Wszystko musi współpracować. Czyli taka standardowa runda. Załóżmy, że gra ze mną Bolek. Bolek zajął mida.
Ty jak ty się nazywasz, bo zapomniałem. Kolec? Stolec?
Bolec.
To więc posłuchaj mnie teraz uważnie. Bolek.
Ja się pytam: Bolo, co tam słychać? No i Bolo wtedy mówi: jestem za paczkami, mogę smokować okno. Mówię: okej, no to smokuj okno i daj mi flesza do łącznika, jak będzie schodził one way ich w łączniku. Okej, no i Bolo rzuca smoka do okna, czekamy, schodzi one way, mówię flash, Bolo mi daje flasha, ja daję smoka za łącznik i na przykład palaka tutaj i podchodzę. I w ten sposób zajęliśmy sobie łącznik. Jeżeli zajmujemy łącznik, nie chcemy wchodzić do łącznika w ten sposób, chcemy wchodzić do łącznika zawsze w ten sposób. No tutaj raczej go nie będzie, no bo mamy skierowany stop mida, ale chcemy wchodzić tą stroną i przedostać się do łącznika w ten sposób. Chcemy wchodzić prawą stroną, bo jeżeli wchodzimy tędy, to nasz ulubiony zawodnik z gali nas nie widzi. Jedyne, co nas widzi, to wtedy. Ale tak też raczej rzadko się stoi, tylko właśnie pokazywałem ostatnio, że to jest raczej ten kąt i używamy go w momencie, kiedy jest smoke za łącznikiem. Bo nie chcemy dopuścić do sytuacji, w której Właśnie dzieje się taka akcja, że ktoś nam wchodzi łącznikiem i widzi nas pierwszy i nas kasuje. Więc wchodzimy zawsze prawą stroną, bo z tego punktu poniżej krawężnika nas po prostu nie widać, jak wchodzimy. Warto o tym pamiętać i się tego stosować, bo to jest bardzo ważne. No i dobra. Łącznik ogółem działa w ten sposób. Jeżeli już byliśmy tutaj i daliśmy sobie smoka na łącznik, jest elegancko i zajmujemy sobie łącznik od prawej strony, nie od lewej, tylko zawsze od prawej, wchodzimy sobie tutaj na paczkę, no i możemy tutaj sobie na cichutko poskakać i posprawdzać, co się dzieje. Możemy zespotować gościa, który gra wysoko na drewnie, możemy zespotować gościa, który gra na schodach i teraz od razu mogę zaznaczyć, jeżeli jesteście cetekiem i widzicie tego smoka, nie chcecie robić tego, nie chcecie robić tego, nie chcecie robić tego, nie chcecie tutaj być w momencie, jeżeli ten smoke leży, bo Tero zawsze ma przewagę i 99 na 100 dueli tak naprawdę z wami wygrywa, więc jeżeli jest ten smoke, to jest to dla was lawa i nie możecie tam, schody to lawa i nie możecie na nich stać, bo najprawdopodobniej giniecie. I taka ciekawostka, no na pewno dużo osób o tym wie, ale niektórzy nie wiedzą, a właśnie dla takich jest ten film, że jeżeli skończył się smoke w łączniku i tutaj kolega postanowił sobie stanąć i wyczekiwać was, to jeżeli wy tutaj jesteście i on się chowa, to wy go tutaj widzicie. Ciężko jest go zabić, bo dajecie mu mało damage'u, zależy też jak stoi, no ale wiecie o nim, możecie wyjść po prostu i strzelić mu pre-shota. Ale z drugiej strony, jeżeli wy zajęliście sobie łącznik i stoicie sobie tutaj wcelowani, to wtedy ten gość z łącznika, ze schodów, który stał, wychyli się, to wtedy on was widzi, a wy jego nie widzicie. I wtedy wy tutaj macie przewagę jako CT. No i już jest dużo łatwiej go zabić. Więc warto o tym pamiętać, żeby nie zajmować sobie tych skrajnych kątów. Jeżeli chcecie być w łączniku, to bądźcie chociaż trochę wychyleni w ten sposób, żeby nigdy nie dopuścić do tej sytuacji, ani żeby nigdy nie dopuścić do tej sytuacji, tylko raczej właśnie jakoś w ten sposób, coś takiego, jakoś tak, ale nigdy nie przytuleni do ścian, bo no niestety gra działa jak działa i nie macie przewagi. Są jakieś takie mikro, może fajne granaty, których możecie używać tutaj na Underze, ale tak naprawdę to jest bardzo prosta pozycja, która służy najzwyczajniej w świecie po prostu do kontrolowania mapy. Co tutaj się dzieje? Jeżeli jesteście właśnie tym gościem z piwnicy, wcześniej pokazywałem, że dajecie tego smoka i możecie dać tego palaka, to nie jest obowiązkowy palak. On jest fajny, jeżeli uważacie, że na przykład, nie wiem, jest szansa, że gość będzie po lewej stronie łącznika się chował czy coś, to możecie go rzucić, no ale jak najbardziej nie jest to jakiś giga game changer tak naprawdę, więc nie musicie go dawać, ale natomiast jesteście takim pomocnikiem tego, co się dzieje na midzie. Albo zajmujemy tą część mapy, albo zajmujemy pokój drabinkowy. Jeżeli zajmujemy pokój drabinkowy, no to wiadomo, że ty w tym będziesz uczestniczył, ale nie swoim pistoletem, bronią, tylko bardziej granatami. I takim najprostszym schematem jest to, że faktycznie daliście tutaj smoka do okna, ten wasz kumpel wam zafleszował, on przechodzi, mówimy, dobra, zajmijmy drabinkowy. Dostaliście flesza, dajecie smoka za łącznik i mówisz, ok, no to ja ci flesznę. Tutaj macie palaka, elegancko możecie sobie rzucić za kloc, żeby się gość palił.
I dajecie fleszyka koledze do drabinkowego, mierzycie sobie na lampę i po prostu idziecie. On wpada elegancko, <clears throat> oślepia tutaj zawodnika, dostaje na czapkę, możecie sobie go wyczuć. Ja widziałem, że ludzie rzucają go na milion różnych sposobów, na prawo od lampy, nie wiem, powyżej lampy i tak dalej. Tutaj macie ławkę po prostu, no i gdzieś sobie tutaj namierzycie, idziecie, no i on wpada i po prostu jest eleganckim palaczkiem i w ten sposób po prostu zobaczcie, ile już mapy przejęliście i tak naprawdę od momentu, w którym macie przejęty drabinkowy czy łącznik, tak naprawdę cała mapa się otwiera i to teraz wy macie przewagę, a nie CT nad kontrolą na mapie i to jest moment, w którym CT musi wykonać jakiś ruch albo po prostu będziecie wchodzić z przewagą splitem na jakiś BS. Długo myślałem w ogóle nad tą pozycją przed nagraniem tego filmu i tak sobie pomyślałem, że to nie jest jakaś bardzo wymagająca pozycja. Tutaj nie ma za bardzo też o czym gadać. Tutaj tak naprawdę rozgrywacie mapę i wasza rola jako tako rozgrywającego z piwnicy kończy się na momencie, gdzie macie zajęty albo łącznik, albo pokoik drabinkowy, albo jedno i drugie. I potem to już jest, no wiadomo, czysto to, co powie prowadzący, czy coś takiego. <clears throat> Możecie robić właśnie tutaj entry jako ten z łącznika, no i po prostu będziecie sobie biegać, to też wszystko zależy od taktyk, jakie macie, więc nie ma co tego omawiać. Smoka nie macie z reguły, więc jesteście po prostu tym gościem, który wbiega i musi dawać heady. Takim najczęstszym wykorzystaniem, wydaje mi się, tego gościa w łączniku jest to, że wy już tutaj macie zajęte, no i szykujecie się pod split A i dostajecie po prostu tego flasha tutaj nad łącznikiem. Wchodzicie, klirujecie, no i biegniecie sobie po prostu tędy i klirujecie mapę. Nie ma tutaj za bardzo jakichś wielkich rzeczy. Możecie zostać jako lurk. Jedyną taką opcją szaloną, którą możecie zrobić, no to wiadomo, boost do okna. Tylko jeżeli boostujecie się do okna, możecie to zrobić z ławki, wiadomo, tylko że zrobicie dźwięk albo zostać podsadzonym, tylko musicie pamiętać o tym, że przez to, że tutaj jest ta taka lampka, jeżeli wchodzicie do okna, no to przed chwilą ją widzieliśmy, ale jeżeli zrobimy to na ten sposób. Wielka działa tak, no że ona tutaj sobie jest, ale jeżeli ktoś wejdzie do okna, to ona znika i to widać. I po prostu stoisz sobie wcelowany, jako CT, jeżeli ktoś wchodzi do okna, to się dzieje coś takiego, no i po prostu strzelasz smoka i kasujesz za darmo, więc można to mieć w zasadzie trzeba to mieć na uwadze. Jedyny taki fajny granacik, który czasem się może przydać, wydaje mi się, z tej piwnicy, to jest jeżeli na przykład, taka przykładowa taktyka, możecie przetestować w klanie, może jaka się uda, To wysyłamy po prostu, nie wiem, jednego czy dwóch graczy. Wydaje mi się, że jednego wystarczy. Jeden gracz rzuca smoka tutaj na schody i robi jakąś presję z granatami, no i wtedy wy z piwnicy możecie sobie podejść po prostu tutaj do rogu, mierzycie sobie tutaj na róg, bo on mi przeszkadza. Dajecie smoka, dajecie spalaka, flesza i nie wiem, jakiegoś obojętnie jakiego, no może nie takiego fleszyka. I to jest smoke, który wypada na przejściu. Razem tutaj z kolegą z rampy, który dorzucał jakieś granaty, robicie executa A i na przykład robicie kontakt we 3B i tutaj sobie albo szukacie fragów, albo po prostu zostajecie na lurku. Można w ten sposób zagrać. I wydaje mi się, że tak naprawdę w tej pozycji nie ma absolutnie niczego do dodania. Wszystko zależy od komunikacji i od tego, jaki macie plan na mecz, jakie macie taktyki, ale ogółem defaultowanie z overpassa z piwnicy. Nie wiem, dlaczego overpass mi się gdzieś tutaj wkręcił. Defaultowanie z piwnicy myślę, że mamy obgadane całkowicie i nie ma tak naprawdę tutaj nic więcej do dogadania. Ale jak zwykle mam nadzieję, że jesteście chociaż odrobinę zadowoleni z tego, co obejrzeliście. Może coś wam tutaj pomogło. Może macie uciążliwego teammate'a, który każe wam tutaj grać niedokładnie, ten, żebyś sobie pikował, a wy wymagacie od niego granatów, to teraz mu to pokażecie i on powie, no dobra byku, no to może jak on tak powiedział, to może to na mnie zadziała i będę ci rzucał te granaty i będzie sztosik. Więc ja dziękuję za oglądanie tego filmu. Przypominam jeszcze raz o subikach i o lajkach. Ja kłaniam się niziutko i do zobaczenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że niebawem. Pozdrowionka i do zobaczonka.